Moje nazwisko Georg Garbowski, ja jestem mistrzem w zawodzie bioenergoterapeuta, naturopata. Ja dziś przeprowadzam taką terapię wzmacniającą, czyli od czasu do czasu robimy takie terapie, nie czekamy, aż coś się takiego wydarzy, że czujemy się słabo, i, ale jeśli są jakieś takie impulsy, które wyczuwamy, że no coś tak jakoś y, słabo ze mną, to poleciłbym właśnie taką terapię wzmacniającą. Nie? Ja dziś y, oczywiście już sprawdziłem, y, jaki jest stan energii. Terapię oczywiście przeprowadzamy na odległość. No, w energiach nie ma czegoś takiego jak odległość yy, czy czas. Możemy to robić yy, na fantomie, czyli yy, osoba nie ma możliwości dotarcia dzisiaj do mnie tutaj do Niemiec, yy, do mojego gabinetu, ale jesteśmy teraz połączeni przez kamerę, widzimy, obserwujemy się, czyli yy, jeśli ktoś wykonuje jakieś terapie na odległość, ja poleciłbym nie robić tego yy, ze zdjęcia, z podpisu, bo takie coś możemy zrobić, ale to w wyjątkowych sytuacjach, ale jeśli jest możliwość widzenia się na kamerze, to ja widzę, co ta osoba w tym momencie robi, a ta osoba obserwuje moją pracę i jest, jesteśmy jakby ze sobą połączeni. Całą terapię rozpoczynam od oczyszczenia stanu aury, czyli tutaj wykorzystam zestaw kamertonów Energia jeden. Jeśli ta aura jest w jakichś kolorach czerwony czy czarny, to możemy użyć jeszcze dodatkowo zestawu Energia jeden z aluminium, z mieszanki aluminium, magnez, cynk i chrom. To jest ta mieszanka, którą ja używam. I oczywiście wstępną regulację wahadłem ja już przeprowadziłem i teraz możemy tylko już dostroić y, organy do częstotliwości zdrowia. Czyli pierwsza y, częstotliwość wysyłana jest przez rękę, a następne już mogę bezpośrednio kamerton kierować w dany organ. I tu wykorzystam jeszcze zestaw wahadeł z substancjami zdrowia. Tutaj damy oczywiście polecenie, przekaż tyle uzdrawiającej wibracji, ile trzeba dla poprawienia stanu zdrowia, uzupełnij wibrację zdrowia i wylecz, wzmocnij dany organ. Następny organ to jelito grube. Oczywiście to wszystko już tak szybko idzie, wszystko jest przygotowane, ustawione, także tutaj nie mamy opcji, że szukamy danego kamertonu. Tutaj jelito grube, wahadło przekażę dopiero później, jak będzie jelito cienkie. Następnie krew i układ krwionośny, czyli pierwsza częstotliwość wysyłana jest przez moją rękę, ponieważ ręka wykonuje naturalne ruchy obrotowe i to zakręca, wprowadza w wir dany, dany organ. Następnie przechodzimy do kości i stawy. Oczywiście wahadło najpierw z substancjami zdrowia, krew i układ krwionośny i wahadło kości i stawy.
Przechodzimy dalej do tkanka tłuszczowa i mięśnie. Tu wahadło też jest zrobione ym, uniwersalnie. Niektóre wahadła są właśnie zrobione uniwersalne na dwa organy, jak jelito grube, jelito cienkie. I tutaj tkanka tłuszczowa i mięśnie. To wszystko jest w jednym wahadle, wahadle i też oczywiście podajemy intencję. Jeśli wahadło zaczyna wykonywać ruchy obrotowe, to już możemy prowadzić z góry na dół i już nie musimy nic uważać, tylko po linii prostej z lewej na prawo. Z dołu, z dołu do góry. Y, następnym organem y, są nerki, czyli podajemy pierwszą wibrację przez rozłożoną dokładnie rękę i wahadło z substancjami nerki. Podajemy na lewą i prawą. Zawsze wahadło należy odpromieniować. Następnie pęcherz moczowy, czyli podajemy w kierunku organu i z lewej i z prawej strony dajemy do słuchania. Oczywiście wszystkie ośrodki w korze mózgowej dostają tych impulsów danego organu. I wahadło z substancjami zdrowia, pęcherz moczowy. Następnie pod lewym żebrem jest śledziona i trzustka i wahadło. To wahadło, one y, oczywiście samo się zaczyna, nie musimy nic tam z nim robić. Są, wahadła są zrobione, to są y, automatyczne wahadła, czyli one tak długo się będą kręcić, jak y, organizm przyjmuje te substancje, potem już zwalnia, to ja już y, odstawiam y, to jakoś w ten sposób. Oczywiście wszystko kwestia wyćwiczenia, y, pracy z wahadłem, ale to w ten sposób. Następnie wahadło z substancjami zdrowia. Jeśli się kręci, to znaczy, że organizm przyjmuje te substancje. Jeśli zwalnia, już czuję, że zwalnia, to odstawiamy i przechodzimy do jelita cienkiego.
I wahadło jest zrobione uniwersalnie, jelito grube i jelito cienkie w jednym wahadle. Następnie wątroba, czyli pierwsza yy, wibracja wysyłana przez otwartą dokładnie rękę i następnie już sama częstotliwość bezpośrednio w dany organ. Potem mamy pęcherz żółciowy i wahadło wątroba, pęcherz żółciowy. Następnie płuca, czyli lewa i prawa strona i do słuchania wahadło z płuca. I tu mamy jeszcze dodatkowe wahadła, czyli mamy serce jako organ i mamy tu jeszcze tarczycę. Możemy y, cofnąć się do y, kamertonu pierwszego. To jest właśnie kamerton na nadnercza i na tarczycę, czyli podobnie zbudowane y, organy. Możemy użyć tego samego kamertonu i tu podajemy już bezpośrednio na tarczycę wahadło i przechodzimy do mózg i układ nerwowy, czyli te częstotliwości będą podane na całe ciało i tutaj mamy właśnie wahadło, mózg, układ nerwowy na całe ciało. Mamy tutaj jeszcze osobno wahadło yy, z substancją wzrok, oczy, czyli profilaktycznie też podamy. I ostatnim kamertonem jest D N A. I tutaj mamy jeszcze serię yy, system immunologiczny, system alergiczny, ciśnienie krwi Oczywiście yy, alergiczny drugi. Oczywiście są różne szkoły podawania tych wahadeł. Jedna szkoła mówi, że podajemy tylko te wahadła, które my myślimy, które są w danym momencie potrzebne. No, ja mam troszkę inny pomysł, że podajemy wszystkie kamertony i menopauza. Yy, podajemy wszystkie kamer- yy, wahadła, które ja mam w zestawie. Yy, to organizm podejmuje decyzję, co on u siebie uaktywni i jakie yy, wibracje, częstotliwości, substancje do siebie przy, jakby przyjmie. Także ja trochę inaczej podaję zawsze cały zestawem, całymi zestawami. Oczywiście badając krew, zawsze efekty przy podawaniu całego zestawu kamertonów lub całego zestawu wahadeł są o wiele lepsze niż te wyrywkowe podawanie. Teraz przejdę jeszcze taki przełącznik, bo cały za, ze, zakres kamertonów to było do do tysiąca herców, a teraz y, zrobimy taki przełącznik przed oczyszczeniem takim od y, zestawem Detoks dwa tysiące czterdzieści osiem do pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem herca. Mamy jeszcze taki jeden zestaw Solfeggio y, dwa, czyli zakres od tysiąc sto siedemdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt dwa i dodatkowy kamerton mistrzowski dwa tysiące dwieście czterdzieści cztery pochodzący od tego mistrzowskiego kamertonu jeden jeden dwa dwa. Dobrze, ja go podam tutaj w ten sposób, bo są to częstotliwości uporządkowane. Zaczyna się wszystko od czakramu drugiego, dźwięk w muzyce D. Następnie zestaw Solfeggio dwa to dźwięk przyporządkowany do czakramu trzeciego E. Idziemy dalej solfeggio. Następny kamerton numer trzy to dźwięk F i on pasuje do serca. I wysyłamy te częstotliwości oczywiście na całe ciało. I od serca, ciekawe, że solfeggio idzie już teraz co pół dźwięku, czyli coś powyżej serca, na wysokości pewnie grasicy. Idziemy dalej. Dźwięk piąty to dźwięk G, podajemy go na gardło i wysyłamy na całe ciało, tak aby te wibracje rozeszły się po całym ciele. Pół tonu wyżej dźwięk Gis. Coś powyżej gardła, ale jeszcze przed trzecim okiem. Siódmy dźwięk to dźwięk A, czyli tam, gdzie jest trzecie oko. Idziemy dalej. Dźwięk Ice numer osiem, coś właśnie powyżej trzeciego oka.
I dźwięk numer dziewięć to dźwięk H, czyli przyporządkowany do czakramu koronnego i wszystko y, zamykamy dźwiękiem mistrzowskim dwa, dwa, cztery, cztery i rozsyłamy to na całe ciało. Teraz y, zrobimy jeszcze oczyszczający detoks, czyli na te obecne czasy, no jesteśmy, że tak powiem, atakowani z pożywienia, z wody, z powietrza, wszędzie jakieś, no jakieś oczywiście też preparaty odpornościowe też y, mogą wpłynąć na stan y, krwi. My możemy ten, y, tą krew właśnie oczyścić, zneutralizować, y, zresetować jakby. I taki zestaw, y, ja użyję podwójnego, czyli podwójnej dawki z, y, równocześnie y, Detoks Kamerton jeden to dwa tysiące czterdzieści osiem i Solfeggio cztery to trzy tysiące sto siedemdziesiąt jeden. Te kamertony będą podane razem. I tu mamy technikę od y, stopy do ramienia, szyja, wychodzimy na śledzionie, druga stopa do ramienia, wychodzimy na wątrobie, lewa ręka do ramienia, do szyi, wychodzimy na śledzionie, prawa ręka, wychodzimy na wątrobie i zza głowy wychodzimy na śledzionie, z drugiej strony i takie ostatnia y, przez całe ciało. I wszystkie te częstotliwości po kolei będą y, teraz wy-, wysłane, tak aby tą krew zresetować i, no i wprawić ją w pewien ruch, tak żeby tam ona nie stała w miejscu, tylko jeśli spowodowa-, spowodujemy ruchy, no to y, tam wszelkie jakieś nieczystości, toksyny czy trucizny zawsze będą y, no, próbowały opuścić organizm. Idziemy dalej. Dźwięk F, dźwięk G, dźwięk A, następnie dźwięk H i dźwięk C, czyli już jesteśmy oktawę, zaczęliśmy od dwa tysiące czterdzieści osiem, już jesteśmy oktawę wyżej, cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć i te dźwięki idą jeszcze dalej. Następnie jest dźwięk D, I dźwięk E. I ostatnim dźwiękiem jest dźwięk F. I to jest już ten najwyżej możliwy nastrojony kamerton pięć tysięcy czterysta sześćdziesiąt przecinek osiem. No i dalej już kamertonów nie stroimy powyżej sześciu tysięcy, ponieważ już jest problem z dokładnym dostrojeniem i to był, będzie nasz ostatni dźwięk. Ja jeszcze podam tutaj y, dwa kamertony, spokój wewnętrzny, aktywacja wewnętrzna i tutaj tak, aby wzmocnić jeszcze stan kości i stawów, kręgosłup, zamieniamy miejscami. Y, sto jedenaście herców to y, częstotliwość miejsc mocy czakramów ziemi, to właśnie ta częstotliwość. No i teraz podamy to wszystko odwrotnie z góry w dół, czyli okrążamy głowę, kręgosłup, biodra, żebra, ramię, aż do palców i aż w dół zamieniamy kamertony miejscami, tak aby wzmocnić stan kości, stan, y, jeśli jakieś tam y, hasła osteoporoza, to właśnie te kamertony u, u, użyję. I tutaj jeszcze zaktywuję, aby wzmocnić kręgosłup, to mamy jeszcze tutaj dwa kamertony trzydzieści dwa i sześćdziesiąt cztery. Jeśli ten kamerton y, zaktywuję i powieszę na palcu, no to on będzie wisiał, ale jeśli spotka się wibracja z promieniowaniem, które wytwarza człowiek, to już kamerton zachowuje się całkiem inaczej, czyli one, y, y, kamertony przejmują funkcję wahadła w tym momencie, ale one będą chodziły na boki, ale tylko w jednym przypadku, jeśli spotkają się z promieniowaniem, które wytwarza człowiek, aktywuje. I teraz wzdłuż kręgosłupa. W tej sytuacji możemy prowadzić terapię na kręgosłupie, ale w tej trochę innej pozycji, że ktoś może leżeć na plecach, a wahadła, czyli nasze kamertony, które przyjmują rolę wahadła, będą po prostu pracować i wchodzić właśnie tam w te struktury kręgosłupa. Czyli takie, takie możliwości, zakresy działania mają kamertony moje O T trzydzieści dwa i O T sześćdziesiąt cztery. Możemy je oczywiście użyć równocześnie. One będą się nawzajem wspierały, wzmacniały. No i tak to wygląda, że możemy użyć kamertonu, które przejmuje w tym momencie funkcję zarówno kamertonu, jak i wahadła. I tu na koniec uspokajające, wyciszające dźwięki, energia dwa, także uspokajamy, wyciszamy całe ciało. Dziękuję.